szesnaście projektów inwestycyjnych oceniono pozytywnie, jedenaście projektów nieinwestycyjnych oceniono pozytywnie i jedenaście projektów w ogóle oceniono negatywnie.
Myślę, że zachęcam wszystkich do tego, aby weszli na stronę miasta wejherowo kropka p l, zakładka budżet obywatelski i zapoznali się z tymi projektami. Zapoznali się, zobaczyli, bo warto głosować, warto wybierać, bo milion złotych jest, będzie do dyspozycji mieszkańców na budżet obywatelski.
Projekty są wszystkie ciekawe. Jak teraz powiem, który, to będzie ktoś mógł, że, że coś tam y, próbuje y, przemycić. Projekty są bardzo ciekawe, zachęcam do głosowania nad tymi projektami. Y, Naprawdę ten, ta edycja scaliła mieszkańców Wejherowa i mam nadzieję, że kilka ciekawych projektów, zresztą wszystkie są ciekawe, przejdzie przez głosowanie i będzie wykonane w mieście Wejherowie dzięki naszym mieszkańcom.
W tym roku budżet będzie trwał, głosowanie będzie trwało czternaście dni. Rozpoczynamy je dwudziestego piątego marca, Wielki Piątek, kończymy siódmego kwietnia. Każdy mieszkaniec Wejherowa, który ukończył szesnaście lat, będzie mógł zagłosować, oddać maksymalnie dwa głosy, w tym jeden głos na projekt inwestycyjny, jeden głos na projekt nieinwestycyjny. Głosujemy elektronicznie bądź w formie papierowej. Elektronicznie na stronie miasta Wejherowa, wejherowo kropka p l w zakładce Budżet Obywatelski. Jeżeli chodzi o papierowo, no to w wybranych punktach miasta. Podobnie jak było to w ubiegłym roku, dochodzi nam jeszcze szkoła podstawowa numer dziewięć jako dodatkowy punkt.